A, jak już to oglądasz, to mam do ciebie sprawę, zostaw łapkę w górę i możesz także zasubskrybować kanał. I pamiętaj o dzwoneczku. Siemaneczko, z tej strony Mendi, a dzisiaj ze mną jest...
Adixu.
I razem z Adixem pokażę wam bugi, o które mnie prosiliście, glitche, o które mnie prosiliście pod odcinkiem Noob Pro Hacker. Były dwa bugi, o które mnie bardzo prosiliście, żebym wam pokazał, o co w ogóle nie chodzi. Więc no, dzisiaj wam pokażę, o co w nich wszystko chodzi, jak je wykonać i takie tam rzeczy. Więc oglądajcie ten odcinek, pamiętajcie także o subskrypcji, lajkaczu i dzwoneczku, także wbijajcie do Adixowego i dziś wam pokażę w ogóle choć ten. Idziemy zobaczyć ten, ten bugi, już wychodzimy stąd i pokażemy wam, jakie te bugi wyglądają, jak je zrobić, jak one działają. Dobra.
To lecimy.
Lecimy, lecimy. Pierwsze co, to trzeba wykonać bug, chyba ten, co ludzie bardzo go chcieli. Yy, czy, albo nie, ludzie bardzo chcieli tego na niewidzialność, dobra. <laughs> Ale na początku zrobimy troszeczkę innego. Yy, to ten na niewidzialność zostawimy później. Teraz pokażę bug, który można lecieć na księżyc normalnie.
O.
Ostatnio na live poleciałem na księżyc, ponieważ istnieje takie jedno autko, które po zrobieniu specjalnych rzeczy nie ma grawitacji. Prawie że ma tak pomniejszoną grawitację, że jest to coś niesamowitego.
O kurde.
Nie wiem, czy masz nitro, czy nie masz nitro.
E, mam, mam.
Nie wiem, czy chciałbyś marnować, ale zaraz to będziemy mogli zrobić. I pokażę w ogóle, o co chodzi.
Mogę i tak mam V I P a.
No niestety do tego potrzebujemy nitro, no niestety robuxów. Lub chociaż możecie sobie codziennie zbierać. Yy, al i jeszcze potrzebujecie jednego autka, tylko nie pamiętam, ile ono kosztuje. Yy, masz to aut-, masz to autko, czy nie masz tego autka?
Roadster? E, mam, ja mam wszystkie auta.
No, no i potrzebujemy tego auta.
Prawie.
I potrzebujemy, weź sobie swoje osobne.
O, to czekaj.
Potrzebujemy tego autka i potrzebujemy nitro. Bo jak zobaczycie, patrzcie, nawet gdy chyba leciutko możemy to odczuć, gdy wjedziemy na przykład na tą górkę i skoczymy. Możemy zobaczyć, że jakoś tak dziwnie to auto opada. Patrzcie, pokażę wam w ogóle, o co chodzi.
A no?
Zobaczcie, gdy to autko jest. Zobaczcie, lecę sobie. Kaczę. Jakoś tak, kurczę, jakby tak powolutku opadało.
Tak wolno strasznie.
A weźmiemy sobie dla testów moje autko to. I zrobimy sobie całą górkę, zobaczycie, jak to autko będzie opadało. Dobra, jest, mamy. Patrzcie teraz to, mamy to autko. Tak jakby troszeczkę szybciej to opada. No dobra. I teraz wam pokażę, o co tu wszystkim chodzi. Adixu, dawaj, chodź do mnie. Masz nitro?
No jestem, mam, mam, full.
Chodź, ustaw się tak jak ja, w stronę miasta.
Czekaj, już się ustawiam.
Jesteś?
Jestem, jestem.
I nic nie rób, naciśnij tylko Q.
Co jest?
<laughs> A, tylko ja źle się ustawiłem.
Jak ja wysoko jestem?
A, tylko... Mhm.
O kurde.
No fajnie, że mi akurat nie chce działać.
Ja już poza mapą, ja już poza mapę wypadam.
No, fajnie, fajnie. No wiem właśnie, a mi nie chce to działać.
O kurde.
Ej, poczekajcie, bo Adix to zrobi. Albo muszę wziąć nowe autko, ty je przy... ulepszałeś je, czy nie ulepszałeś autka?
E, tak, tak, ulepszałem, ulepszałem.
To poczekaj, mi coś autko nie chce działać. Ej, dobra, muszę wziąć nowe. E, ale poleciałeś, no i w sumie w miejscu można polecieć do góry, chociaż nitro nigdy tak w żadnym aucie nie działa, to w tym tak działa.
No i to nieźle.
Mam nadzieję, że to autko teraz zadziała, co? Stawiamy się, stop, miejsce. O, działa, zobaczcie, i lecimy! Ogólnie jest to naprawdę śmieszna reakcja, bo ogólnie to nie, nie trzymasz cały czas jak coś, nitra, tylko tam chwilkę, żeby po prostu lecieć do góry.
No tak.
I można zobaczyć, jak się leci.
Ale jak to leci wysoko w ogóle. Poza mapę wleciałem. Nie trzyma, już nie trzymałem sku nawet potem.
No, na live'iku, jeżeli ktoś był na live'ie, to mieliśmy misję Księżyc, byliśmy nad Księżycem. <laughs> Byliśmy tak wysoko, że wszystkie rabunki złączyły nam się w jeden duży rabunek. <laughs> Wszystkie te kropki, byliśmy tak wysoko, że łączyły się w jedno, wiesz? Nawet teraz, jak polecisz do góry i spojrzysz w dół, no to masz ten, tak?
O kurde. <chuckles>
Widzisz wszystkie kropki, ale one są porozrzucane, a ja byłem tak wysoko, że wszystkie te kropki miałem w jednym miejscu.
No tak.
<laughs> No i ja później jak spadałem, to nie wiedziałem, czy ja spadam w górę, czy w dół. No niestety minus jest taki, że trzeba mieć to autko i trzeba mieć i nitro.
No i te nitro jeszcze.
Nitro niestety no też jest drogie, ale można sobie z czasem zbierać. I w sumie to jest najlepsze, że patrz, na przykład stoisz sobie w miejscu, wciskasz nitro i to ci leci auto do góry. Na przykład możesz sobie tak, nie musisz naciskać cały czas, możesz tak leciutko sobie to na przykład nitro przyciskać. Znaczy, będzie się unosił. Nie tracą prawie, że nitro. Jeżeli tak przyspieszał. Bo ja teraz przeleciałem całą mapę w powietrzu. Używając do tego...
Właśnie ja cię na mapie widzę jeszcze. Jak lecisz.
Co?
Ja cię na mapie widzę, jak lecisz.
No. Dawaj, ty pokaż teraz, jak lecisz. Gdzie ty jesteś?
A to czekaj, znaczy ja jestem, ja w ogóle umarłem już i straciłem to auto, ale mogę tam jeszcze iść na tą stację.
To dawaj, ja lecę już do ciebie, żeby widzieć to auto i pokażę, jak lecisz.
Czekaj.
Pokażę, jak Adixu leci. Więc no tylko wystarczy to autko, autko to nie ma grawitacji.
To już muszę tam dojechać jeszcze. Nitro, z tego co wiem, to też V I P-y dostają codziennie tam dużo nitro.
No, ale nawet jak nie masz V I P-a, to też dostajesz, tylko trochę mniej.
Więc też jak ma... O.
Nawet jakby sobie pozbieracie sobie na przykład przez tydzień, a później na przykład po tygodniu sobie wykorzystacie do zabawy. I tak co tydzień będziecie mogli sobie tą zabawę zrobić. Ja,
Dobra, jestem na stacji już. Oto auto.
ja też jestem. <laughs> I teraz pokażę wam, jak Adix leci. Może spróbuję za nim polecieć, dawaj. Stawaj tu obok mnie, lecimy razem, lecimy razem, dawaj, stawaj.
Czekaj, to się gdzieś tutaj
I leć.
No i lecimy.
<laughs> Dobra. Jak...
Ale chyba, chyba im jest bardziej ulepszone, tym wyżej leci, bo zobacz, jak ja wysoko już jestem.
Nie, bo ja puszczam.
Aha, ja cały czas trzymałem.
<laughs> Dobra, patrzcie na te...
O, no.
Ej, bo teraz padniesz.
O nie! Da się tym wyhamować jakoś?
Nie.
O kurde, no to może być problem.
<laughs> To padasz. Papa. Ja już pa...
Oj, no i chyba...
<laughs> Czyli jednak nie warto trzymać.
Nie! No nie warto trzymać, bo to, to nie jest, no to, to jest za dobre, żeby to trzymać. Dobra widzowie, teraz drugi glitch, który bardziej chyba czekaliście, bo jest to glitchem na niewidzialność, ponieważ jak wiecie, glitch z Monster Truckiem i motorem już nie działa. Ale jak to Mendi? Powiedział, no Mendi, Mendi musi znaleźć jakiś sposób na te glitche, inne takie. Yy, no to, a każdy się pytał, Mendi, jak ty to zrobiłeś, że jesteś niewidzialny z tym odcinku No Pro Hacker. Możecie sobie ten odcinek w ogóle zobaczyć, No Pro Hacker. Wejdźcie sobie na kanał i to jest jeden z ostatnich odcinków No Pro Hacker. Zobaczcie z tego, tam pokazałem te glitche fajnie z wykorzystaniem. Gdzie jesteś?
E, ja na wodzie jestem.
To dawaj na środek miasta.
To już jadę, czekaj.
Dawaj, dawaj, to zaraz na Dixa czekamy i pokażę wam glitch na niewidzialność, jak go teraz się wykonuje. Jak być niewidzialnym i ogólnie yy, takie śmieszne rzeczy. Dobra, tylko gdzie ty jesteś teraz? Ważne, że...
Już czekaj, jadę do ciebie na mapie. E, dobra, no jestem.
Nie widzę cię.
Tutaj.
O, dobra, chodź. Chodź za mną. Tu. Dobra, jesteś? Jesteś.
Jestem, jestem.
Dawaj, tu w prawo. I tu w lewo na tą dróżkę.
No i jazda.
Wolny jesteś, ale dobra. I tu.
No, bo ja to tym defaultowym.
I tu, zobaczcie, w ogóle to auto się tak nie unosi i zaraz opada. Dobra, jesteś, jesteś. Dobra, musisz dać mi teraz broń.
O, czekaj, bo mi skoczyło z auta.
Okej, dobra, chodź, chodź, chodź. O nie.
A to już pobiegnę.
Dobra, to weź już to i musisz dać mi broń, chodź. Musisz dać mi broń. O, mam, ja za pierwszym razem, dawaj, wsiadaj w autko.
O. E, chodzi ci w to?
To, w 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 to.
A, dobra, już wsiadam.
Wsiadaj w to autko.
No.
No i staj tu gdzieś obok, tutaj gdzieś, no, tak ładnie, dobra.
Gdzieś tu?
I patrzcie, wchodzicie sobie do autka. To niestety muszą zrobić dwie osoby. Wchodzicie sobie do autka. Wybieracie sobie teraz broń, żebyście wystawali za okno i Adix teraz musimy wyrzucić z samochodu. Wyrzuć mnie z samochodu. Widzicie, i teraz jestem przekrzywiony. No i ale naprawili buga i może wam to pokażę. Jeszcze, to jeszcze raz. Z tego co wiem, naprawili buga i nie dał już rady siadać na motorek z tyłu. Dobra, jeszcze raz to zrobimy. Dobra, dawaj.
Czekaj, idzie wyrzucić teraz, tak?
No. Z tego co już no, widziałem, naprawili... O kurczę, dobra.
<laughs>
I nie da rady wsiadać gdzieś tutaj do tyłu, tak wiecie, do... Wsiadacie normalnie i nadal jesteście. Czyli to już co było nie działa. Teraz bierzecie broń. Wyrzuć mnie. Macie przekrzywioną teraz broń i wsiadacie na bagażnik Badziego. I chowacie broń i jesteście niewidzialni.
O kurde.
<laughs> Tak jest. I teraz tak to się robi. I teraz na przykład patrz, ja sobie wejdę tu. <laughs> A dawaj teraz ty, dawaj.
O kurde.
Masz broń czy nie masz broni? Masz broń. Siadaj do mnie tutaj, no.
Mam, mam.
Z tyłu.
No.
Dawaj, yy, broń masz. Jesteś przekrzywiony?
I teraz na bagażnik.
No. I usuń broń.
I wysiąść?
No.
A. Czekaj.
A nie, poczekaj, bo to nie tak działa. Dobra. Ja wsiądę do tego autka. Dawaj, wejdź do bagażnika, wysuń aut, broń.
O.
A ty nie jesteś przekrzywiony.
I teraz... A, no, poczekaj.
Czyli to działa na zwykłych autach po prostu, przekrzywienie, wiesz?
Czyli tylko na zwykłych?
Tak. Ale ja jak wsiądę na zwykłe, to się stanę znowu niewidzialny, więc to nie będzie miało sensu. Więc no tak to nie może być. To potrzebujecie dwóch osób do tego. No i teraz musiałbyś jakoś wysiąść z auta, żeby ten. Ale no dobra. Możecie sobie teraz wziąć na przykład takiego Badżego. Wsiadaj do Badżego.
Czekaj, no.
No. <laughs> I teraz to wygląda tak.
<laughs> Auto widmo.
Na przykład, o. Myślisz, że w sumie Adix nie prowadzi, a ten ma kierownicę po drugiej stronie, tak jest. <laughs> Adix ma teraz kierownicę po drugiej stronie, więc no. Anglik, to jest Anglik, jeżeli ktoś wie, że Anglicy mają kierownicę po drugiej stronie, no to wie, że Adix właśnie jeździ teraz Anglikiem.
Dokładnie, jedziemy.
<laughs>
<laughs>
Co tam, że tu w ogóle kierownicy w tym aucie teraz nie ma? Tak patrzę.
Czekaj, jest? <laughs> A, naprawdę nie ma w ogóle.
<laughs> Ja tu steruję moim, wiesz, umysłem, myślami, wiecie, dlatego tutaj w ogóle, no nie musi tu być ten, bo tu kieruje duch, zobaczcie, nawet mnie tu nie ma.
Myślami.
Nikt tu nie siedzi. <laughs> Nikogo mi tu nie potrzeba.
A zabić się i tak chyba da, co nie? Jakbym strzelił na przykład y, w twój level, czy tam w nick, to i tak byś dostał damage, czy...
No najlepsze jest to, że to auto ma ogromną grawitację. To. I na przykład jak tu użyję nitro, to, to nitro...
Czy ja...
O, widzisz, pa, <laughs> nawet nitro go nie podniesie do góry.
A to tak samo ma chyba ten, Volt i ogólnie motory tak mają jeszcze, że też ich nitro nie podnosi.
No to tak jakby, to jest uznawane też jako motor, zauważyłem. Zobacz, w ogóle patrz. W ogóle tego nie podnosi, pa.
No tak.
A inne autka jeszcze jako tako powietrze polecą. No.
A to w ogóle nawet jakby nie...
O, patrz na to, nawet tu skoczymy <laughs> i opada, jakby w ogóle nitro nie było.
nie. O. <laughs>
No dobra, drodzy widzowie. Yy... W ogóle tylko, no autko to jest najszybszym autem w grze aktualnie, więc no. Od kiedy motorówka już nie może być brana na ląd yy, tym wszystkim, więc to jest aktualnie najszybsze auto w gierce. W ogóle zobacz, jakie tu ma prędkość, patrz.
Ja wiem, że to strasznie tyłem też jest szybkie. Czy tam, ja już nie pamiętam.
Co?
Ja, mi kiedyś pisali, że to jest strasznie szybkie tyłem. Czy to jakieś inne auto było, że jak tyłem się jeździ, to...
To, to, no, o to, patrz to, patrz to.
A, to. <laughs>
Patrz to.
Właśnie widzę. Jak to jest szybsze niż defaultowe auto.
<laughs> No mówię, no to jest szybsze niż Roadster.
Ta kamera. <laughs> To tyłem.
<laughs> To jest szybsze niż Roadster. Zaraz zobaczysz w wodzie, patrz w wodzie, bo teraz w wodzie można to testować idealnie, bo jest dużo wody. I patrz to.
Ale strasznie się tym jeździ tak właśnie. O, tak się dziwi.
No, no bo to rzuca, ale zobacz to, patrz. No w wodzie może trochę je hamuje.
Ja nie mogę.
No żadne auto nie jest takie szybkie. Dobra, drodzy widzowie. W takim akcencie w wodzie dziękuję wam naprawdę za oglądanie. Co tu się stało?
Nie wiem. Jakaś podwójna woda.
Co tu jest? Okej. Takim akcentem, drodzy widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. A, bo jestem niewidzialny i się zastanawiam, gdzie ja jestem, a jestem tu. <laughs> To niewidzialny Mendi żegna się z wami. Na razie, trzymajcie się, do kolejnego odcinka.
Siema.